Nie śpi.
Cześć, wujek.
Dzień dobry, dzień dobry, no gdzie ten mały Zbyszek? Proszę bardzo, wujo z ciocią spotkali Mikołaja w galerii, coś tam dla ciebie zostawił.
Wujek, nie trzeba było.
Trzeba, trzeba było, be- bez dyskusji. Ale ładny chłopak, jak ładnie siedzi, no. Kurna raz, no. Ale cały Zbyszek, no Zbychu, ale się wdał w ciebie. No cały Zbyszek.
Każdy mówi, że do taty.
No, ale ładny, no jak malowany. Halincia zaraz przyjdzie, to się tam z Teresą w kuchni zagadała, no. Ale śliczny.
Wujek, podasz mi boksa, to się napije.
Co?
Tak, to z tyłu.
Co to?
To, to.
A, do, do, to, to człowiek nie zna, no, za naszych czasów nie było takich opoideł. Masz, masz. Ale mu się pić chciało, ty, ale pije, ale ciągnie, no. Spust to ma chyba po dziadku Zbyszku.
Ten się kurwa abstynent odezwał.
Tato, nie przeklinaj przy dziecku.
Oj, no Zbychu, no. To drugie trzeba od razu robić. To za jak? Żeby za bardzo z pieluch nie wyjść. Parkę będzie tam mieli, to już można kończyć produkcję.
Oj, my to chyba jedno.
O ja, a co to się na jednym zatrzymywać, no? Młody jesteś ta. Nie, Zbychu?
A to już jak se chce, co mnie tam.
No ta, no nie moje małpy, nie mój cyrk, no ale tak bym doradzał. Dobra, idziemy Zbychu w garażu, pokażesz co tam żeś ta z Waldkiem z, y, od Niemca ściągnęli. No a tu zaraz Halincia przyjdzie, o, to, to babcia, babcia Teresa pokaże, no bo opowiadała, tam zdjęcia pokazywała, to sobie będę oglądać. No chodź Zbychu, zobaczymy tego Passata.